Witajcie. Dworzec w Tczewie, dwunastego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Udajemy się na wyprawę, aby skończyć Green Velo, czyli wracamy tam, gdzie byliśmy w zeszłym roku, do miejscowości Chełm. Teraz na chwilę obecną przejazd pociągiem przez Warszawę do Chełma. Miłego oglądania wspólnie wyprawy. Do zobaczenia w Chełmie. Witam po podróży pociągiem z trzema przesiadkami. Wyszło dość nawet sprawnie. Eee, ponownie jesteśmy na dworcu w Chełmie. Dworzec w Chełmie przy budowie. Plan na dzisiaj ee, dojechać do Krasnegostawu. Trochę tak circa pięćdziesiąt kilometrów. I to jest pierwszy etap naszej wyprawy. Zaczynamy zabawę na Green Velo dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i jeszcze dodatkowo, będąc w Chełmie, a w zeszłym roku jakoś się nie udało, brak motywacji, albo brak chęci, albo brak siły. Wiadomo, jak to jest ostatni dzień w zeszłym roku na wyprawie. Odwiedzamy punkt widokowy kopalni kredy w Chełmie. No, robi wrażenie, kopalnia odkrywkowa, więc też ciekawy punkt, który warto czasami zobaczyć. A jest to możliwość, bo jest droga i mamy normalnie punkt widokowy z oznaczeniem, że można sobie tu podjechać. My jeszcze sobie myśleliśmy, że podjedziemy na małe co nieco, wczesny obiad albo późne śniadanie na, do centrum, na rynek w Chełmie. No i <clears throat> ponownie jesteśmy na rynku w Chełmie. Eee, godzina dwunasta, no trzynasta już prawie, że czas na małe co nieco, czyli pierwsze śniadanie, drugie śniadanie i będziemy uciekać już z miejscowości Chełm w kierunku Krasnegostawu, kierując się szlakiem Green Velo.
No i oto takim to sposobem po roku wróciliśmy ponownie na szlak Green Velo. Jak w zeszłym roku skończono był w miejscowości Chełm. Jak ktoś nie widział, zapraszam do obejrzenia relacji z zeszłego roku. Tak teraz z miejscowości Chełm. Plan jest taki, że jedziemy do Kielc. Szlakiem Green Velo i nie tylko. W tym roku plan jest ambitny. Można powiedzieć, że robimy Green Velo Plus. A zobaczycie, co dalej będzie. My jeszcze w Chełmie, ale powoli jedziemy w kierunku Krasnegostawu, gdzie dzisiaj mamy nocleg. I jak to u mnie na kanale, pokazuję techniczne aspekty turystyki rowerowej. Więc krótko i słowa to przez cały Chełm można śmiało powiedzieć, że jest ścieżka ok i jest dobrze oznaczona. No. Tak to wygląda. Widać zresztą przed wami.
Trzymaj się lewej strony na.
A my jak zwykle jedziemy na aplikacji Green Velo. I minęliśmy M O R Chełm na końcówce miasta. Jeśli chodzi o miasto Chełm, bardzo dobrze ma oznaczone Green Velo. A my po prostu żegnamy się z miejscowością Chełm i powoli zmierzamy szlakiem Green Velo w kierunku Krasnegostawu. No i wjechaliśmy z Chełma. Ścieżka Green Velo jest poprowadzona odcinkiem drogi asfaltowej wydzielonej i mamy, jak już mówiłem, wiatr w twarz do Krasnegostawu. Dzisiaj odcinek pięćdziesiąt siedem kilometrów. Jest godzina czternasta trzydzieści i takie wieści z trasy na chwilę mamy.
Według internetu wytycznych przez ten odcinek pięćdziesiąt kilometrów nie jest przewidziany, e, nie są przewidziane żadne atrakcje, ale zobaczymy, sprawdzimy i tak dalej, jak to wygląda. No. No i tabliczka Chełm, gdzie się kończy miejscowość Chełm. Tyle z trasy, my gonimy do Krasnegostawu. No i mamy kierunkowskaz Siennica Różana.
Skręć w lewo.
I znowu po, pomykamy, jak widać, teraz drogą gminną. Teren otwarty, wiatr w twarz wieje. Pokrówka. Droga widać jaka jest. Cały czas idziemy asfaltem, ogólnie rzecz biorąc, przeważnie z wydzielonym pasem. To dla tych, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda droga. A dla tych, co chcą zobaczyć, jaka jest pogoda, to w porównaniu do tego, co było rano w Tczewie, jest rewelacyjnie. Nie jest upalnie. Ja jeszcze w długich spodniach, ale no chyba do Krasnegostawu wytrzymam. Temperatura około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni, cieplutko, bez deszczu, tylko wiatr miesza, ale to już przeżyjemy. Nawet i z przyjemnością. I znowu jest ścieżka prowadzona wzdłuż drogi wojewódzkiej, ale Green Velo jest dobrze oznaczone, jak widać. I my tak naprawdę kieruje, kręcimy się w jed-, wokół jednego tak naprawdę dobrego kierunku, co jeśli chodzi o zwiedzanie, to Zamość. Oto droga prowadzi na Zamość. No. Więc jak widać, tak widać, tak jedziemy.
A jeśli nie subskrybowałeś mojego kanału, zasubskrybuj. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi daje kopa do działania. Tak jedziemy i oglądamy co? Lubelskie wsie. Taka droga jaka jest, poprawna, w kierunku Krasnegostawu. Wręcz cisza i spokój. No i następuje zmiana nawierzchni z asfaltowej na śród. Kierunek Siennica Różana, a na horyzoncie zmiany pogodowe. No cóż, tak to bywa w na wyprawach rowerowych. Jedziemy drogą szurtową i czyżby pierwszy deszcz na tej wyprawie? Zaczyna coś padać na nos. Więc centralnie to wjeżdżamy chyba w jakąś, jakiś deszcz, mówiąc optymistycznie, i w las. No. Do Krasnegostawu jakieś około trzydziestu kilometrów jeszcze. Na chwilę obecną zero atrakcji na Green Velo. No i złapała nas ostra burza. No już zresztą teraz jest po. Myśmy się schowali pod, przy... pod daszkiem u gospodarza. Przypadkowym to totalnie, no. Już jest po burzy, ale dawało ostro, że trzeba było się zatrzymać. Teraz już mrzy. Taki urok jest tej zabawy. No i skręciliśmy znowu na drogę wojewódzką osiem cztery osiem, jak dobrze kojarzę. Do Krasnegostawu mamy około dwadzieścia pięć kilometrów. Na szczęście droga znowu wróciła asfaltowa, ale za to mamy deszcz.
Więc, no cóż, taki urok jest wypraw rowerowych po raz drugi dzisiejszego dnia. A zwłaszcza w Polsce, że się zmoknie. Nie myślałem, że od pierwszego dnia już nie dopadnie deszcz. No dobra. Gonim do Krasnegostawu. Bo co nam pozostało? No i nie dość, że na początku naszej wyprawy zaczęło padać, to taka droga w błocie. Nie wiadomo skąd i nie wiadomo dokąd. I po, po, po kolana w błocie. Tu to się znowu ten, kto tyczył Green Velo, nie popisał. A myślałem, że do Krasnegostawu dojadę po asfalcie. I po koszmarnym odcinku znowu wjechaliśmy na asfalt. Nie no, ten kawałek to był straszny. I jeszcze do tego od razu po burzy. Czyżby od razu przygoda? Czyżby od razu atrakcje? Jestem mokry. No cóż. Jedziemy. No i jeszcze jedno, co mi się tak teraz kojarzy. Nagle wcięło wszystkie oznaczenia szlaku Green Velo. Nie ma. I jechaliśmy po polu, po polnej drodze, po kolana albo po koła w wodzie i żadnej tabliczki. Posiłkuję się na chwilę obecną aplikacją Green Velo. Cały mokry jestem. Burza minęła. Słońce wychodzi. Do Krasnegostawu piętnaście. Znowu jedziemy asfaltem. Nie wiem, dlaczego taki dziwny jeden odcinek był, w którym jechało się strasznie złą, tragiczną drogą polną. No cóż, Też trzeba raz na wyprawie pierwszego dnia być zmoczonym przez deszcz. A droga wygląda jak wygląda. Zwykła droga gminna. No i było pięć procent pod górkę i pięć procent z górki. Przestało padać. W telegraficznym skrócie temperatura powróciła do około dwudziestu stopni. Suszymy się. Choć trochę rower dostał błota. A my mamy miejscowość Baraki. No i nie dość, że skończył się asfalt, to droga gruntowa słabej kości i do tego mocno pod górkę. Jakieś rowery jeszcze się przyczepiły. Więc tempo od razu spada. O, o. Jak widać pod góreczkę ciągniemy. No i jedziemy taką drogą leśną po wycince drzew, dużo dziur, a po burzy dużo kałuż i mokro i bagno. Więc ostatni odcinek do Krasnegostawu przebiega, jakby to powiedzieć, wolno i nie w przyjemnej drodze, bo trzeba po prostu omijać i kręcić wokół kałuż, dziur i błota. My już wyjechaliśmy z tego właśnie lasu i zaraz będziemy mamy przed sobą tabliczkę Krasnystaw, ale nie ma podane kilometrażu. Jak na pierwszy dzień rower jest strasznie brudny, a był myty przed wyjazdem. No przed nami już się chyba pokazuje na nowo droga asfaltowa.
Krasnystaw cztery, Zwierzyniec sześćdziesiąt siedem. Chyba już te cztery kilometry taką dobrą drogą przejedziemy, a nie po błocie albo w błocie. Rower jest cały do mycia, więc może jeszcze w Krasnymstawie będziemy próbować jakąś myjnię automatyczną, chociaż na minutę op- opryskać rower sakwy. Mamy godzinę około siedemnastej trzydzieści, więc czas jest dobry. Tylko żeby burza nas tak nie złapała, to już rewelacyjnie, ale nie ma idealnie. Najważniejsze, że się koła toczą i jedziemy do przodu. Tyle z trasy. No i Krasnystaw nas wita, czyli pierwszy cel naszej podróży. Oznaczenie też jest, no na tym odcinku tam w polu nic nie było widać, nie było nic widać, jeszcze raz mówiąc, ale no dzięki nawigacji jeszcze można coś się uratować. Dlatego no aplikacja chociażby Green Velo ratuje sytuację. A my chyba pierw będziemy szukać myjni, a później zarezerwowanego wcześniej noclegu. A tak realnie patrząc, w Krasnymstawie padało, nie padało. Sucho jest. Trochę kałuż jest. No dobra. Chyba będzie na tyle tego dnia. Zobaczymy, co jeszcze będzie na naszej kwaterze, co myśmy zarezerwowali. Podobno e, miejsce przyjazne rowerzystom. I oto w ten sposób jesteśmy już w Krasnymstawie, hotel Rapa. Czekamy na panią. Godzina osiemnasta, dojazd. Myślę, że przyzwoicie na te warunki atmosferyczne, jakie były. Eee, przy okazji jeszcze rower udało się opłukać na myjni bezobsługowej. To chyba tyle na ten dzień.